Wraz ze mną Paweł Łakota. Paweł, chyba jakąś niepisaną tradycją staje się to, że zawsze po Odrze Opole mamy okazję rozmawiać, ale to dobrze, bo po tej Odrze ty masz również sporo ciekawego do powiedzenia i jesteś w dobrym nastroju.
No tak, wiadomo jak to po meczu, no wygraliśmy. Jeszcze dru druga sprawa to na zero z tyłu, to podwójnie cieszy, że z tego można się cieszyć, więc jak najbardziej.
Satysfakcja gwarantowana, bo faktycznie pojawiłeś się między słupkami, zastępując Branie Pindrocha i ten występ zapisujesz absolutnie na plus.
No na plus, no, dużo, jakoś dużo sytuacji nie miałem tak naprawdę, wiadomo, tam pff, był taki ciężki mecz, że trzeba było zachować chłodną głowę i odpowiedzialnie grać, no i cieszę się, że mogłem pomóc chłopakom, po to też jestem, po to się trenuję, żeby, żeby tak to wszystko wyglądało. E, no a tak to, to wiadomo, najważniejsze te trzy punkty, bo wiemy jak to wszystko wygląda w tabeli, także te trzy punkty dużo nam dały i, i tyle mogę powiedzieć.
Bramkarze zawsze mówią o tym, że jest to szansa, przed którą stają, żeby pojawić się między słupkami w dniu meczowym, w kadrze wyjściowej, w wyjściowej jedenastce. Te szanse to jest na pewno to clue, wokół którego wy działacie, bo tak jak mówisz, treningi, wytężona praca, ale jest ten cel, ten cel naczelny.
No tak, jak najbardziej, tak jak powiedziałeś, więc dostałem szansę, cieszę się, że taka szansa była. Wiadomo, no, szczęście w nieszczęściu z powodu brania, z tego powodu się nie cieszę, że tak się stało akurat, ale wiadomo, no, ktoś na tym skorzysta, no i tym razem to byłem ja. Zobaczymy, jak to będzie dalej, także.
Zwycięstwo nad Odrą daje nam odrobinę spokoju, ale oczywiście usypiać naszej czujności nie może, wszak ta ruletka ligowa cały czas się toczy.
E, dokładnie, no tutaj każdy mecz jest tak samo ważny, więc do każdego musimy podejść tak samo, tak samo dobrze zmobilizowani e, i przede wszystkim charakterni, tak jak teraz to było z, me z, z meczu z Odrą.
Dziesiąta ekipa ligi, G K S, podejmie na swoim terenie nasz zespół, czyli trzynasty w stawce. Różnica punktowa wynosi sześć oczek. Z jednej strony można mówić, że dużo, z drugiej strony niekoniecznie, bo ta liga weryfikuje wszystko.
No dokładnie, no w Katowicach będzie też ciężko, na pewno nie będzie łatwo, tu każdy mecz jest tak samo ciężki i nie ma tak, że ktoś, ktoś jest z przodu tabeli, ktoś jest z dołu tabeli, to, to nie ma nic do powiedzenia, każdy mecz jest tak samo ważny i tu jest nieuniknione, ta liga jest taka, że e, mo, można, można wygrać e, z pierwszym miejscem, można przegrać z ostatnim, to, to jest nieuniknione, do każdego trzeba podejść tak samo, więc tyle mogę powiedzieć też.
Czy na was działają jakoś specjalnie te statystyki, bo G K S na wiosnę zgromadził trzy oczka w pięciu spotkaniach. Czy raczej absolutnie nie podchodzimy do tego tematu, jakoś zbytnio go nie stawiamy w tych kategoriach czołowego, no bo wiadomo, że to jest dzień meczowy, wszystko może się wydarzyć.
No tak, do tej statystyki, tak jak powiedziałaś, no to właśnie musimy być bardziej zmobilizowani, bo Gieksa tak naprawdę jest głodna zwycięstw, więc oni wyjdą, potraktują nasz mecz prawdopodobnie jako przełamanie i będą chcieli to wygrać za wszelką cenę. Więc tu trzeba być jeszcze bardziej skoncentrowanym i jeszcze bardziej zmobilizowanym do tego meczu, więc yy, tu będzie też na pewno ciężki mecz.
Na koniec oczywiście to nie będzie forma przemotywowania ym, twojej osoby z mojej strony, ale faktycznie te opinie wśród kibiców były bardzo pochlebne na twój temat y, po występie ym, niedzielnym. No i teraz pewno fajnie, aby ta powtarzalność się włączyła w twoim przypadku.
No tak, do każdego meczu trzeba podejść z chłodną głową, no u mnie to jest trochę ciężej, bo jednak nie grałem tak naprawdę. Pół roku ostatnio to spędziłem lecząc się na rehabilitacji, więc miałem ciężki, ciężki okres. Teraz pracowałem od początku przygotowań, więc zobaczymy, no a z tymi pochwałami, no cieszę się, że zagrałem na zero z tyłu, a przede wszystkim, że wygraliśmy ten mecz, to jest najważniejsze, ale ja jakoś tam, Bartek Wasiluk w jednej sytuacji więcej obroni niż ja, tak to takie, nie miałem jakichś takich spektakularnych interwencji, ale cieszę się, że tak to wygląda i, i tyle mogę też powiedzieć na ten temat.
Okej, skromny jak zawsze Paweł Łakota przed spotkaniem z G K S-em Katowice. Dzięki serdeczne, że byłeś z nami.
Dziękuję bardzo.